Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Filip, to jest FapFapTV, kolejny odcinek serii Orcs Must Die. Dawno go nie było, jak już mówiłem o dialogu, który swoją drogą był całkiem zabawny, bo tam było słychać moich kolegów w tle, bo miałem akurat głośno stawione słuchawki. Byłem na wakacjach, tak ja potrafię ten odcinek z Gotham City, tak więc nadszedł teraz czas na Orcs Must Die. Załamałem się wreszcie po kilku dziesiątkach próbach przejścia tego levela. Cały czas o czymś zapominałem, że zrobić grinda i w końcu przerzuciłem się teraz na udział i mam nadzieję, że tym razem nie przejdzie. Także mógłbym przechodzić na tym magu bitewnym, może bym to grę przeszedł, ale zajęłoby to masakrycznie dużo czasu. I przechodziłbym ją pewnie, gdybym grał solo, a jakoś, że gram, żeby wam pokazać tą grę, no to raczej wy chyba nie chcecie widzieć, jak co odcinek ginę. Albo lepiej, żeby nie było odcinka rok, żeby potem wrzucić, jak przeszedłem na tym poziomie. Okej, zacznijmy. Dawno nie grałem. Dobra.
Słyszałem plotki, że w bitwie poległo już wielu magów.
Tak, to jest ten level.
Zastanawiam się, ilu nas zostało do utrzymania tego fortu.
Ogólnie raz zapomniałem tu postawić barykad i wszyscy poszli w tą stronę, a mieli iść w tą. A, takie tam błędy początkowe. 8 ogólnie fal będzie. Otwieramy księgę. Oczywiście te standardowe są. Barykady to są na 100% potrzebne. To jest też już standard. Siedzi łucznika. Łucznik. Czy mi się łucznik gdzieś przyda? Chyba tak. I czy spychacz, a to, albo to, któreś z tych. A, wezmę to i to jeszcze. I najwyżej sobie tego użyję. Przekonałem się troszkę do beczek, aczkolwiek nadal nie jestem ich fanem wielkim. Fizyk, nie ma fizyk. Wiem, że stąd będą pierw biegły, tak więc żeby tak mniej zużyć tych barykad, postawimy je na razie tylko tu
O, tu, właśnie tutaj!
i tu.
To będzie dobre!
I teraz zajmijmy się... Zapomniałem ścianek zrobić, znaczy tych ścianek, tych wiecie, co strzelają strzałami, one były mocniejsze. I tańsze od tych, co tu teraz mamy.
Będzie bolało!
O i będzie. Tak. Wiedziałem, że czegoś zapomnę na 100%. O, co? Przejdźmy do gry. G. A wcisnę B.
Nadchodzą!
Nie, trzeba jak najszybciej tutaj zadziałać. Ogólnie to jest pierwsza fala, więc będzie łatwo.
Kamera oczywiście działa tak, jak nie powinna. Dobrze. Teraz ustawmy może tutaj parę beczek. Możemy jeszcze jedno to ustawić, to ustawimy to tu w tym przejściu.
Tędy, panie orku.
Zapomniałem, tam mogą ustawić. Ale dobra, niech oni przyjdą tutaj. Większość ich. Dobra. Trójka wpycha, próbujemy wepchnąć do kwasu, nie udało mi się. Chociaż parę wleciało. Okej, znowu parę wleciało. Znowu. A, jeszcze tak. Czy ktoś tu przeszedł? Całe szczęście nie. Ogólnie gdy mamy taki mały, taki wąski korytarz, to trudno ich wepchnąć do tego kwasu. Okej. Możemy sobie stawić łucznika, to ustawmy sobie łucznika mniej więcej. Nie, bo jak ustawimy za barykadą, to będą go próbowali zniszczyć barykadę i wtedy przejdą. Tu, to. Okej, więcej nie mogę. O nie, to za w dobrym momencie łucznika ustawiłem. Nie mogę go trafić, Boże. Chociaż na tych warto ustawić, wziąć mieczyk. Oj, na tych już nie. Odpykamy. Wszystkich próbujemy wepchnąć do kwasu. Boże, jakie te błędy z kamerą, gdy stoję przy ścianie są. Okej. Póki co nie idzie jakoś najgorzej. Główka. Główka. Nie, nie udało mi się główki. Główka. Chcę główkę. Jest. Okej, tak więc teraz już wiemy, że sprzedajmy to i sprzedajmy to, bo to się nie przyda. Wiemy, że będą szli z tej strony. Tak więc póki co mogą sobie przechodzić tędy. Nie, tutaj nie mają nic do roboty. Akurat to jest to jest dobre w sumie. Całkiem dobre. Więc tu będziemy, myślę, atakowali. I spróbujemy po prostu odciąć im przejście z tej strony. Tutaj to jest bardzo ważne, gdyż teraz mogą, ułatwia mi to sprawę, gdyż są zaprogramowani, w którymś odcinku już o tym wspominałem, że idą właściwie drogą, którą mogą przejść.
Jeżeli mają inną drogę, to nie niszczą barykad, tylko idą tą drogą, którą mogą przejść. Dzięki temu wiem, że będą się sprowadzać do jednej szczeliny i to mi całkiem ułatwia sprawę. Nie będę tu stawiać, bo gdyż już później, jak jest mało miejsca, uznają to jako brak przejścia i zaczynają niszczyć inne barykady. Myślę, że ustawię tutaj gdzieś jeszcze. Właściwie sprzedamy tego. Zapomniałem, że tam jest ten mościk. Chociaż teraz bym może przeszedł na tym poziomie trudności tą grę. Ale wolę do serii zostawić tak jak mam. Tu i tu ustawimy. Ok, tyle może stać. Tu sobie myślę spokojnie poradzimy. 200 to możemy sobie ustawić to mniej więcej tu. I pójdźmy jeszcze do tej drugiej szczeliny. I tam akurat postawiamy tu. Możemy jeszcze ustawić te pułapki dwie. Tak więc ustawmy je gdzieś tam. Tak wszystkiego po trochu. Tutaj już mają zablokowane wejście. Trzecie. Co tutaj jest? Kwas. A ciekawe, czy to można zniszczyć. Z tego co widzę, to nie. Ale w sumie postawmy tę jedną beczkę. I tak postawimy jedno to. Uwolnimy hordę. Teraz będą masakrować tylko z tej strony, z drugą zostawię na razie. Tak na dzień. W sumie, dobra, na dzień dobry to im rozwalimy. Ajajajajaj. Okej. Ty chyba nie żyjesz. Dobra, nie żyjesz. Ty, panie, gin. Tu się ze mną nie zaczynaj. Dobra, tamtego jednak nie idzie zniszczyć. Miałem nadzieję, że uda mi się to zniszczyć. Będą tak sami wpadać do kasy, aczkolwiek to by było troszkę nieprzemyślane ze strony twórców. Dobra, teraz będą szli pierw z tej, a później z następnej strony. Ustawimy im tutaj coś takiego. Tu już nie mogę. Dobra, to ustawimy jeszcze jedną beczułkę. Tak, dobrze myślę, idą teraz z tej strony na razie. Kurde, trzeba wyłączyć tego zooma, bo mi przeszkadza. Okej. Szybciutko, szybciutko. Okej, odepchnijmy ich troszeczkę. Z drugiej strony cały czas nikt nie idzie. To mnie akurat bardzo cieszy.
Dobra, cały czas. I cały czas na razie tylko ta jest ich główna strona. Okej. Czyli teraz będzie horda. Pierw pójdą stąd, później stamtąd, a ostateczna horda to już będzie, że będą szli z obydwu na raz. Nie wiem, jak sobie radzimy wtedy. Mamy kasy około 3000, 3,5 tysiąca mamy. Sprzedajmy beczułkę, bo w sumie nie, zostawmy ją, bo i tak jej nie idzie sprzedać. Będziemy tylko podnieść. Dobrze, tutaj mamy troszkę, zrąbaliśmy. Jedyne co możemy, to podawać im tu pułapki.
Masz tu prezent. I ty też.
Tu jest zajęte.
I ty też.
Okej, możemy jeszcze im tu dać coś takiego. Kurde, teraz już mam za mało kasy, tak więc będę mógł im dać tylko to. To będzie akurat też. Czy nie mamy tu miejsca, gdzie byśmy mogli im łuczników poustawiać? Nie wiem, chyba gdzieś by tu na chama weszli. Chyba by weszli tam na chama. Nie, muszą mieć na podłodze, tak więc tu więcej łuczników nie wejdzie. Tak więc postawmy im to jednak.
Prezencik!
Następnie jeszcze ustawimy tutaj to. Nie, myślę, że będzie całkiem, całkiem. Uwalniamy hordę. Czy dobrze teraz myślę, jak idą? Nie, idą z drugiej strony. Czyli będą szli pierw z tamtej, a później z tej. Bo mniej więcej pamiętam tą falę. Dobra, spadki FPS-ów pierwsze. No to by było zbyt piękne, żeby cały czas nie było spadków FPS-ów. Dobra, nie idą do tej, to jest bardzo złe. Są za mną? Nie ma. Idą z drugiej. Tych tu pierwsze. Odepchnąć troszkę, tego zabić. Tutaj ty. Dobra, jednak się troszkę pomyliłem z tym zaprogramowaniem, jak już jak mówiłem, że tak są zaprogramowani. Są zaprogramowani zupełnie inaczej. Ach, to było jednak tylko takie chwilowe, takie jakby, nie wiem jak to określić.
Kilka dodatkowych dekoracji.
Tutaj. Okej, więcej nic nie mogę zrobić. Idąc z tamtej strony. Dobra, tu troszkę będę się bawić w snajpera bardziej, bo nie ma sensu z takiego odległości na ślepo strzelać, ale przy takiej ilości już przeciwników warto tu zejść i troszkę ponapieprzać w myszkę na chama. Jesus, co za błąd z kamerą. Ty mi tam to zostawcie. Idź stąd, idź stąd, trójeczka. Jeszcze chyba nikt nie wszedł. Trójeczka, no kurde mały.
Z drugiej strony. Z drugiej strony, oni zniszczyli. Oj, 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 oj. Panie, ty tu zostaw to. 18. Dobra, coś czarno to widzę. Czarno, czarno. Czarno to widzę. To jest siódma. Może jeszcze uda nam się to przetrwać. Tu jest gdzieś jeszcze jeden ork. Tutaj są. Nie ma nikogo, nikogo nie widzę. Fajny taki efekt, aczkolwiek... No gdzie jest ten ork? Czekaj. Tu gdzieś?
Kocham tę robotę!
O kurde, ostatnia fala. To będzie masakryczne. Wiem, to było troszkę bez sensu zrobiłem. Czy będą szli sobie dwóch? Kurde, niestety tak. Widzę ork na początek. Łówka. Łówka. Łówka, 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 łówka. Zajmę się pierw orkiem. Dobra, moneta. Tutaj troszkę. Tam póki co widzę nie przechodzą zbytnio, nie mają bardzo szans chyba. Za to tutaj jest ich dużo. Myślę, że sobie tam łucznicy spokojnie poradzą te pułapki, co tam pozostawiałem im. Boże, no problemy z klawiaturą mam. W takim momencie. Boże, jestem cały teraz wypełniony stresem, jakkolwiek to nie brzmi. Dobra, nie przechodzą tam, dobrze. To była dobrze decyzja, że zostaliśmy tutaj. Dobra, to tam jest jeszcze chyba ork chyba, ale nawet jeżeli ork by teraz wszedł. Dobra, ork. Dobra, to trzeba mocno. Musimy troszkę tak pochodzić i go odciągnąć od szczeliny. Wtedy nie wejdzie. To jest, myślę, dobry sposób. Ojojojojojojojoj. Tak jest. No, jakimś cudem się udało. Obrońca. Dobra, czyli ukończyliśmy akt pierwszy chyba. Tak, ukończyliśmy akt pierwszy. Dwie czaszki. Chyba... Dobra, nieważne. W każdym razie to już wszystko na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Może kiedyś jeszcze się przełączę z powrotem na ten cięższy poziom trudności, ale póki co zostaniemy na tym. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć, pa.